Cześć, jestem Kamil i kupiłem Poloneza. Jest to Polonez Caro z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Em, silnik, który posiada, to jest jeden sześć na gaźniku, czyli średniej jakości silnik i o średnich, e, osiągach. Jest to moje drugie auto. E, pierwszym autem jest Seicento, które można powiedzieć, że zrobiłem w nim, co miałem zrobić i szukałem czegoś nowego, a że Polonez zawsze był moim marzeniem z dzieciństwa, to po prostu padło na niego. Kupiłem go za niecałe tysiąc złotych od starszego pana, który po prostu już nie jeździł. Auto stało w garażu od dwa tysiące szesnastego roku i tu mam na to nawet dowód w postaci gazety, która była na tylnym podszybiu, na tylnej półeczce. Stan jest mocno średni, jeżeli chodzi o wnętrze, o wygląd, ale jest dobrze silnikowo i napędowo, więc to jest duży plusek na Poloneza. A jeszcze większym plusem jest to, że nie ma korozji na dole, czyli może przeżyje jeszcze jakieś sześć lat. Wiele ludzi zapyta, dlaczego Polonez. Otóż z jednej strony było to moje marzenie i zawsze chciałem mieć Poloneza, a z drugiej strony to sam nie wiem. Jeżeli chodzi o wnętrze, to jak widać jest tragedia, ale mechanicznie jest super, więc to jest najważniejsze. A propos mechaniki, to silnik przeszedł generalny remont, bo zostało wymienione wszystko, co było możliwe do wymienienia, ponieważ próbowałem ustalić us-, usterkę grzania się. I wymieniając wszystko po kolei, znaczy wymieniając uszczelkę pod głowicą, doszedłem do wniosku, że już warto wymienić panewki, pierścienie i inne takie rzeczy. Yy, no ale teraz czekam na chłodnicę, ponieważ okazało się, że chłodnica strzeliła po tym, jak odpaliłem samochód. Brzydka pogoda, a ja idę lepić brzydki samochód. Oh shit. Here we go again. Więc tak, plan na dzisiaj jest bardzo obszerny, bo muszę wykręcić to gówno, które wczoraj strzeliło. No i ogólnie trzeba zająć się w końcu środkiem, uszczelkami i go kurwa w końcu wyczyścić.
Stan B D B. Więc dzisiaj jest również bardzo pracowity dzień. Dlatego, że jadę właśnie po czarne spraye i będę malował te kurwa wypłowiałe ramki od drzwi i przy okazji tylnią klapę, bo strasznie źle to wygląda. Więc wypadałoby to po prostu poprawić, bo jest po prostu kurwa dramat. No, a jadę do Lidla po jakieś... Jadę do Lidla po jakieś pokrowce kurwa na te fotele, bo wiem, że akurat są na wyprzedaży. A to jest taki dramat, że ja pierdolę te fotele u mnie, więc y, z braku laku y, lepiej wziąć, kupić jakieś gówno, które się porwie po trzech, czterech wsią- wsiądzień, wejściach i wyjściach z samochodu i mieć pewność, że dobrze wydałeś pieniądze. Tup, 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 tup. Więc tak jak podejrzewałem, nowa chłodnica do Caro z dziewięćdziesiątego trzeciego roku nie występuje, a jak występuje, to w cenach takich, że ja pierdolę. Więc zamówiłem używkę, powinna być maksymalnie na piątek, więc y, możliwe, że na weekend y, mój trup y, ożyje i będzie całkiem sprawny, całkiem jeżdżący i całkiem zjebany. Czyli wszystko w normie. No a teraz jadę do garażu, gdzie zacznę robić poprawki lakiernicze. I muszę wymontować tą kurwa chłodnicę, no bo przecież kurwa potem trzeba będzie tak ją montować, a jeszcze może uda coś się z nią zrobić, żeby chociaż go odpalić kurwa. No więc ja lecę działać. Zmieniam biegi. I na razie. Spokojnie, znam swoje auto. Znam swoje auto, spokojnie jeszcze. Jeszcze trochę pojeździ. Można tripa do Wrocławia pierdolnąć jeszcze ewentualnie. Zaczynamy operację wypierdol chłodnicę. Pierdolę. Zaczynamy kulturalnie od odkręcenia wszystkich kurwa zacisków i wszystkich innych główien. Bardzo, bardzo ciekawe to jest, co robię. Jest bardzo ciekawe. Tak naprawdę to nie jest w ogóle ciekawe. Tam jest czujnik, tam jest jeszcze jeden wąż. Więc ja to robię, a wy oglądajcie.
No, to dzieło zniszczenia zostało właśnie dokonane. Wyjebaliśmy, czy ja wyjebałem chłodnicę. Nie ogarnąłem, kurwa, że wiatrak kręci się chyba w drugą stronę niż powinien, bo strzałka mówi jasno, a on się kręci w tą. Czyli wtłacza ciepłe powietrze do silnika, a powinien w tą. Zgodnie z tą oto strzałeczką. Dziwna sprawa. Chłodnicę już wyjebałem tam. Yy, podejrzewam, że może być przyszkodzona, nie uszkodzona, aczkolwiek człowiek uczy się na błędach. Dobra, to ja teraz zawijam do mechanika i zobaczymy, jak to dalej będzie. Aha, bo dzisiaj w planie jeszcze jest pomalowanie piór wycieraczek i tego z tyłu tutaj. Gdyż wygląda to strasznie po poprzednim właścicielu. No i generalnie to też zrobić na jednolity kolor. Więc teraz obklejamy wszystko tutaj i robimy malowanko na czarno. No i B D B malowanko na czarno. Bo i tak ta klapa była brzydka z tej strony jak kupa, więc to nic nie zmieni. A teraz, gdybym mógł jeszcze włączyć tylko wam latarkę, ale nie mogę. No chwilowo nie mam po prostu światła w garażu i tak to się prezentuje teraz. Tu jest pompa wody. To jest wcale nie za... Nie, no nie jest za luźny pasek. Um, no cóż, no... Miejsca jest sporo, ale nie zmienia faktu, że coś jest tutaj spierdolone. Okazyjnie wycieraczki też dostaną nowy czarny kolor, to tak przy okazji. A tył prezentuje się tak. Więc nie jest najgorzej. Teraz pomalujemy sobie tylnią klapę, bo spierdoliłem malowanie poprzednio, więc ją poprawimy, bo i tak nie mamy co robić w sumie. Mamy co robić?
Mamy. Jest możliwe, że...
Znaczy klapa na pewno ma przetłoczenie, to ci mogę od razu teraz powiedzieć. Już teraz w sensie, bo, bo ma przetłoczenie i się przekonałem o tym już raz.
Za pierwszym razem trzy razy lepiej niż tobie poszło.
Kurwa, nikt z tego strzelać nie będzie.
<laughs> Masz.
To może go w ogóle na niebiesko obkleimy, co ty na to?
To nie jest taki zły pomysł. W ogóle podoba mi się tutaj bardzo, z tego, że znowu coś tutaj się wylała, bo tak wygląda, to ta różnica między tą stroną a tą.
Ja tutaj jeszcze wczoraj psikałem takim tym gównem do tego, do bumperów, co są, nie wiem jak to się nazywa, o, do zderzaków właśnie.
Bumpery to takie cycki, tylko inne. Nie, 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 proszę.
Sprawdzałem.
Nitro, nitro, szybko, kurwa. Tylko nie na, na, napierdol mi pod tą uszczelkę.
Ale dlaczego tak nie? Przecież to się nic nie stanie, kurwa. Nie wiem, gdzie to nitro. Sprawdzałem lakier, zamalowałem tą blendę całą tak, kurwa, jakoś nic się nie stało.
Ja rozumiem fuszerka, ale kurwa, aż taka.
Tak, bo to trzeba było sprawdzić lakier na początek.
Tak, bo tam, tam nie wiedziałeś jaki był, nie?
Nie, tam nie wiedziałem.
Dobra, zostaw, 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 zostaw.
Ty, bo to za fachowo zrobisz i będzie źle.
Dobra, pomalowaliśmy y, backlipa <laughs> w Polonezie, bo, bo Kamil zrobił fuszerę wcześniej
Można spoiler na czarno pierdolnąć. Wiesz, co zrobiła pośrednio twoja matka? Z ciebie.
i ten, trzeba było to poprawić. Jest znacznie lepiej. W sumie to ja bym tak zostawił, tak oklejonego go. Wygląda lepiej, bo nie widać, że to jest polonez.
Ja mam pomysł, co można zrobić. Można napisać sport.
<laughs> Tak, jak na żelach, kurwa, do mycia. Też jest sport, a jakoś nie jest zapierdala.
Kurwa! Zrobiłaś dezodorant, gdzie pisze czterdzieści osiem godzin, dwadzieścia cztery godziny. Jestem szybkością!
<laughs>
Kurwa, te śruby nie były w życiu ruszane. Ja się nie dziwię, jak sobie urwę. Urwę, kurwę. <laughs>
Wziąłeś obydwie grzechotki?
Masz drugą.
I co mam sobie na to wziąć? czternaście?
Ja.
Masz dwie czternastki? Masz.
Weź. Jak tu się chujowo, kurwa, wykręca fotele. Dramat jest. Nie, z serduszkiem, Michał. Podnieś drzwi do góry, jak otwierasz.
Jakim siłaczem, kurwa, trzeba być? Po prostu ci klamka nie działa, nie trzeba podnieść do góry.
Trzeba podnieść, przecież ja potrafię to otworzyć.
Chyba ty.
Sądząc po ilości podkładek, to... to dobrze.
Dobrze, wy... dobrze jest. Masakra. Ale się trzymasz,
Wyciągamy właśnie fotele w Polonezie, żeby tam porządnie wyczyścić, bo cholera wie co tam znajdziemy. Idzie na razie dobrze i...
Gdzie dobrze to pojęcie względne, kurwa.
No, Kamil mówi, że idzie dobrze, to pojęcie względne. Mam aparat na statywie, więc yy, będzie można to pokazać w miarę rozsądny sposób. Polonez uczy mechaniki i wszystkiego, że jak się czegoś boisz w swoim aucie zrobić, to kup se Poloneza za pięć stówek. Możesz rozebrać to wszystko grzechotką, śrubokrętem i kluczem trzynastką, nie? Jak masz za czternastkę, to też pójdzie, nie?
Jedyne czego się boję, to że znajdziemy tu zwłoki, wiesz?
Jest możliwe, że w którymś z foteli, tym cięższym.
Co do kurwy? Dlaczego to jest tak zamontowane? Co to? Halo? Jak?
Ty, podoba mi się to.
A mi coraz mniej, zobacz, co się odjebało.
Mi się zajebiście podoba.
No, połam jeszcze fotel, kurwa. Ty! To jest nieściągalne z tyłu.
Musi być ściągalne.
Dobra, jest, żartowałem.
Pa ile miejsca, więcej niż w mojej kawalerce.
Wynająć ci?
No, teraz możesz mieć kampera. Wypierdol miejsce pasażera i kanapę. Będziesz mógł z jednej strony jechać, a z drugiej wiesz.
Nie, nie wiesz.
To są te drążki... Yy...
Do wsadzania sobie w dupę. One są krzywo zamontowane w ogóle.
Nie, no co ty. To jest ten, hydrołapa.
Hydrotata. Spierdalaj!
W tym momencie jesteśmy w takim stanie w Polonezie. No powiem wam, jest przestronnie, jest, jest fajnie, jest gruz.
Ale jest plus, bo pod, na podłodze można siedzieć.
Po co?
Jest plus, bo... Patrz ile folii, stary, patrz, pa, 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 pa. Na giełdę klasyków to pójdzie teraz, zobaczcie. Patrzcie ile folii, z Poloneza, nówka sztuka. Nówka sztuka Polonez. Nówka sztuka. Ty, to jest ciekawe, pa. Jak robili na Wielką Brytanię ten, te, te samochody, to wolą wpierdolić zaślepkę, niż po prostu wpierdolić kawałek plastiku bez tego. <laughs> Ja pierdolę, F S O. F S O to jest życie, F S O to jest taniec. Polonez w sumie też.
Kurwo jebana.
Proszę. Bateria ci mruga na czerwono.
Wiem, mam drugą.
Aha.
Przygotowałem się.
Tak wygląda szczęśliwy człowiek, który właśnie wykręca śruby z Poloneza.
Zamiast to po prostu spalić, to musimy to rozebrać. Jebany, <laughs> jebana ekologia.
Tu trochę odstaje, ale to się, to się zrobi zaraz.
Mamy Loctite'a.
Przyklej. Ja z tyłu nie siedzę.
Mówisz, że to jest stara gaśnica?
Nie, to jest nowa.
O.
Stara leży tam.
Kupiłeś nową gaśnicę?
Nie, wyjąłem z Seicento. Bo po co mi w nim narzędzia, skoro wiem, że się nie zjebie?
Patrzcie, ile folii, nówka sztuka.
Pójdzie na giełdę klasyków, co najmniej.
Albo co najwyżej.
O, o, patrz! Ta folia ma tyle lat, co ty, Michał, albo nawet więcej.
Dobra, w tym momencie rozebraliśmy cały środek, jeżeli chodzi o fotele i kanapę. Eee, musimy tutaj wyodkurzać wszystko, bo jest syf niemiłosierny.
To the window, to the wall.
No, eee, trochę tego jest. Tak to wygląda. Mamy jeszcze trochę pracy, w większości to jest czyszczenie, ale w planach jeszcze jest tak. W czwartek prawdopodobnie przyjdzie chłodnica, tak?
Znaczy kurier ją przyniesie, bo chłodnice nie chodzą, ale tak będzie.
No, chłodnica będzie w czwartek.
Dobrze.
Eee, zrobimy chłodnicę, jak będzie czas. Czy będzie czas, jeżeli ja będę. Ale będę. W czwartek będzie chłodnica i pompa wody. Prawdopodobnie będzie też do wymiany, ale oby nie. Zakładamy nową chłodnicę i będzie to auto już w sumie chyba jeździć, czy nie?
No tak. Jak ma przegląd, to tak.
No auto nie jest w najlepszym stanie. Blacha jest ok. Tyle dobrze. Nie wszędzie, ale jest. Czyli tak jak mówię, trzeba to wszystko poodkurzać, te boczki na przykład wyprać któregoś dnia, siedzenie opszyć albo założyć pokrowce przynajmniej na razie.
Blacha czy stal?
I nie jest tak źle. No, no detailing, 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 jakieś tam drobne naprawy. Mechanicznie już jest doprowadzony przez Kamila bardzo dobrze. Mogło być lepiej, ale nie może już być gorzej.
Musimy jeszcze wyprać, znaczy wyczyścić środek, w sensie odkurzyć go. Przydałoby się zerknąć na drugi raz na deskę, bo widzę, że są niedociągnięcia. Wywalę kratki nawiewu, wyczyszczę je. No co jeszcze? No detale, no co ci mogę powiedzieć, Michałku.
Tak jak widzicie, wyjęliśmy cały środek, czyli fotele, kanapę. E, poprawiamy dywaniki, żeby jakoś lepiej pasowały. Trzeba to wszystko wysprzątać, póki jest na wierzchu, bo auto jest y, no strasznie zaniedbałe, nie?
Zaniedbane, zaniedbałe.
Zaniedba... Zajebane jest. W czwartek przychodzi chłodnica. Jeżeli będę, to wymienimy ją razem, jak nie, to Kamil ją sam wymieni. No i zobaczymy, co będziemy robić dalej.
Na pewno wyjedziemy na przejażdżkę tym szrotem. Czy jeździ? Bo ja nie wiem.
No.
Przejechałem nim cztery kilometry bodajże? czternaście. czternaście odkąd naprawiłem go i znowu się zjebał, więc myślę, że w czwartek przejdziemy dwadzieścia osiem i będziemy musieli znowu coś naprawić.
Czyli życie z Polonezem. O, jak się żyje z Polonezem? Także to na tyle w dzisiejszym odcinku Projekt Polonez. S, S, S. E,